Słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych zbulwersowały mnie, jak te, te słowa ranią. Nie tylko ranią te odłamki, te kule na tym, ale słowa też potrafią ranić.
Tak weteran z Iraku podsumowuje skandaliczne słowa Donalda Trumpa, który umniejszył rolę europejskich, w tym polskich żołnierzy zaangażowanych w amerykańskie wojny.
We've never needed them. We have never really asked anything of them. You know, they'll say they sent some troops to Afghanistan or this or that. And they did. They stayed a little back, a little off the front lines.
To oczywiste kłamstwo, potwarz i brak szacunku dla polskich żołnierzy, którzy zginęli w amerykańskiej sprawie i w Afganistanie, i w Iraku. Było ich aż sześćdziesięciu sześciu. Do kłamstw amerykańskiego prezydenta zdążyliśmy się już przyzwyczaić, ale w tym przypadku jego cynizm osiągnął szczyt. Negowania udziału i poświęcenia sojuszników U S A w misjach wojskowych nikt się nie spodziewał. Jeszcze takim kpiarskim tonem to powiedziane. Od razu zadzwoniłem do Tomasza Kloca, który służył na misji w Iraku. Cudem ocalał po wybuchu miny. Wielu swoich kolegów do dziś odwiedza na cmentarzu. To jego komentarz.
Słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych zbulwersowały mnie jako weterana, który ramię w ramię z żołnierzami amerykańskimi wypełniał zadania w Iraku w dwa tysiące trzecim roku i jako człowieka, który również no, był ofiarą tej współpracy, bo do dziś dnia odczuwam skutki fizyczne. Moi koledzy zarówno w Iraku, jak i w Afganistanie oddali najwyższą cenę tej współpracy, czyli własne życie. Wielu, blisko tysiąc polskich żołnierzy zostało rannych w tychże misjach, więc to są kwestie, które najprawdopodobniej ten człowiek, który nie ma doświadczenia osobistego i myślę, że wiedza na ten temat jest chyba znikoma w takim razie i zarówno ja, jak i moi koledzy jesteśmy zbulwersowani no, tak niską oceną nas jako, jako właśnie żołnierzy.
Teza amerykańskiego prezydenta, że nasi żołnierze trzymali się trochę z tyłu, z dala od linii frontu, też jest po pierwsze krzywdząca, po drugie jest nieprawdą.
O północy wjechaliśmy do bazy w Iraku, w Al-Hillach i następnego ranka o siódmej już przyszedł do mnie dowódca patrolu takiego saperskiego, czyli grupy amerykańskich saperów i w tym samym już dniu, pierwszym dniu, wyjechaliśmy w teren i realizowaliśmy zadania najpierw przez bodajże jakieś osiem dziesięć dni razem. To, to byli właśnie amerykańscy Marines. Natomiast zaraz po nich te zadania zostały przejęte. Rozmawialiśmy długo. Oni już po pierwszych dniach stwierdzili, że no mają do czynienia z przygotowanymi profesjonalistami, którzy na co dzień wiedzą wiele, tak jak w moim wypadku, o materiałach wybuchowych, o sposobach rozbrajania tychże przedmiotów, niszczenia i tak dalej. I tutaj ta współpraca była na jak najwyższym poziomie. Nie czułem się jakąś tam szarą myszką i człowiekiem, który, nie wiem, boi się tego działania i tą strefę po tych ośmiu dniach, kiedy zapoznałem się z jakby rejonem odpowiedzialności, po prostu przejąłem i, i cała dalsza moja służba tam w Iraku do, do dnia wypadku, kiedy to na mój patrol zorganizowano zamach przy użyciu min pułapek umieszczonych w pobliżu drogi przejeżdżającego konwoju. No to nie wynikało oczywiście z jakiegoś braku profesjonalizmu, tylko w tym samym, w takich samych okolicznościach zarówno ginęli, jak i zostawali ranni również amerykańscy żołnierze.
Do Iraku pojechało prawie dwa i pół tysiąca polskich żołnierzy. Od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące ósmego roku wraz z sojusznikami stanowili wsparcie dla operacji amerykańskich. dwudziestu dwóch polskich żołnierzy oddało swoje życie na tej misji. W Afganistanie polski kontyngent liczył dwa tysiące sześćset żołnierzy. Stacjonowali tam od dwa tysiące drugiego roku. czterdziestu trzech z nich i jeden pracownik cywilny nie wróciło do swoich rodzin. Warto nadmienić, że ze wszystkich państw NATO śmierć w Afganistanie poniosło czterystu pięćdziesięciu siedmiu żołnierzy brytyjskich, stu pięćdziesięciu dziewięciu kanadyjskich, dziewięćdziesięciu francuskich, czterdziestu czterech duńskich, sześćdziesięciu dwóch niemieckich, pięćdziesięciu trzech włoskich. To, że prezydent U S A tego nie pamięta, ignoruje albo mu tak wygodnie na potrzeby jakiejś politycznej paplaniny, niebywałe.
Te, te słowa ranią. No i to, to jest takie też, nie tylko ranią te odłamki, te kule na tym, ale słowa też potrafią ranić i to, to się teraz dzieje.
A wszystko to się dzieje, bo jeszcze w trakcie wizyty w Davos Donald Trump pozwalał sobie na mocne stwierdzenia dotyczące NATO. Oczywiście je krytykował, twierdząc, że tylko Stany Zjednoczone są w stanie zapewnić bezpieczeństwo. A to wsparcie sojuszników to takie niepewne. Dlatego w Davos kontrował to od razu Mark Rutte, sekretarz generalny NATO.
There's one thing I heard you say yesterday and today. You were not absolutely sure that the Europeans would come to the rescue of the U S if you will be attacked. Let me tell you, They will. And they did in Afghanistan, as you know, for every American um, who paid the ultimate, for every two Americans who paid the ultimate price, price, there was one soldier from another NATO country who did not come back to his family.
I mimo że mamy tu przypomnienie, wydawałoby się, oczywistej rzeczy, że sojusznicy Stanów byli przy nich, gdy jedyny raz uruchomiono artykuł piąty po zamachach jedenastego września. Byli, uczestniczyli, ginęli. To właśnie na te słowa Marka Rutte Trump później w Fox News wykpił to, że wiesz, mówią, że wysłali do wojska do Afganistanu, tu i tam, ale tak naprawdę byli z dala od linii frontu. Donald Trump często używa takiego słowa disgraceful, tak bym nazwał jego postawę, haniebna. No i szukałem dziś odpowiedzi polskich władz na tę potwarz. Minister obrony napisał, że Polska będzie zawsze wiarygodnym sojusznikiem, że na misjach ginęli nasi żołnierze i że ta ofiara nigdy nie zostanie zapomniana i nie może być umniejszana. Wszystko fajnie, ale tylko tyle? Nic wprost. Jak ktoś nie zna kontekstu, to nie wie, że chodzi o słowa Donalda Trumpa, ale lepszy jest minister Radosław Sikorski. Nie skomentował, ale podał dalej wpis z wypowiedzią Trumpa. I tyle. Zero komentarza. Po czym wrzucił zdjęcia prezydenta Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem i napisał: zwierzchnik sił zbrojnych na pewno upomni się o honor naszych żołnierzy. No powinien. A pan się upomniał? No chyba że ja coś przeoczyłem. Wpisu premiera też nie widziałem. Na adekwatną reakcję na pewno czekają weterani.
Taka reakcja powinna być, bo to jakby, co powiedział prezydent Stanów Zjednoczonych, no w jakimś zakresie no, poniża polskiego żołnierza. Polskiego żołnierza, który wtedy w Iraku, w Afganistanie był, ale to są ci ludzie, którzy nadal dzisiaj dowodzą jednostkami wojskowymi, dzisiaj nadal pełnią służbę w Wojsku Polskim i to jest no, taki element no niestety poniżający.
Donald Trump oczywiście dalej forsuje swoją melodię i zamieszcza taki wpis. Może powinniśmy wystawić NATO na próbę, uruchomić artykuł piąty i zmusić sojusz do ochrony południowej granicy U S A przed dalszą inwazją nielegalnych migrantów. To pozwoliłoby odciążyć Straż Graniczną i skierować ją do innych zadań. To naprawdę zabawne, po prostu boki zrywać. No cóż, był Sleepy Joe, jest Crazy Don.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.